Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z Ravenlokiem. Jesteśmy sobie tutaj przed tym pięknym budyneczkiem, tym jakby to nazwać w zasadzie tak naprawdę szklarnią, można by to powiedzieć, w ogrodach, do których przybyliśmy jakiś czas temu. Ta szklarnia już jest otwarta, więc sobie zaraz tam wskoczymy do środka i przekonamy się, co ona w sobie takiego ciekawego kryje. Was oczywiście standardowo zapraszam do subskrypcji kanału. My natomiast nie zwlekamy i udajemy się w jakieś takie pojedyncze tutaj jeszcze walki. Nie musimy tu jakoś specjalnie kombinować z tymi atakami. I konkretni przeciwnicy nie są jakoś wybitnie zaangażowani w to, żeby nam sprawić zbyt dużo trudności. Okej, ten jednak postanowił nas walnąć. Niech więc i ma. Za to ze złości rozbijemy mu dzbanek. Niech się skurczybyk tłumaczy potem przed królową, czy tam kimkolwiek on tam tłumaczyć się musi. Tu jest więcej przeciwników jednak, więc też nie będziemy tutaj za bardzo na laurach spoczywać. Tylko użyjemy trochę też zaklęć, skoro je mamy. Możemy sobie fajnie powykorzystywać troszkę ich. Mamy różnorakie te zaklęcia, niektóre dystansowe, tak wiecie już dobrze zresztą. Więc się tego trzymajmy, że tutaj czasem je użyjemy. Nie widzę za bardzo, ci przeciwnicy czasami tak się chowają za kamerą, że ich kurczę nie widać. Też się boję stąd wyjść. Te rosiczki tutaj wyglądają nader, jakby chciałyby się trochę połakomić na mnie i na mój zajebisty kapeluszyk, ale ja im tego kapelusika, ta dopiero wygląda na łakomczuszka skurkowana, ale mogę jej dotknąć. To musi być miejsce, w którym jest Ernst botanista. Tutaj jest jakaś niechciana kreatura, która blokuje drzwi. Powinnam znaleźć sposób na to, żeby dostać się do środka. No dobra. Możliwe, że coś jej damy do przełknięcia i to spowoduje jakiś nieprzewidziany dla niej oczywiście odruch, który z kolei dla nas pozwoli nam na dalsze poruszanie się w głąb tego miejsca. Na razie to możemy zbadać tą szklarnię, która zaczyna troszkę coraz bardziej wyglądać na jakieś cyberpunkowe wręcz klimaty, bym powiedział. I tak się średnio mi to podoba. Tutaj jest jakiś kolejny kwiatuszek. Aro, klikniemy sobie w niego. Tu jest jakieś miejsce, żeby położyć Sundew Bulb. A połóżmy, mamy taką. Zadziałało coś być może? Ciężko powiedzieć. Tak naprawdę tutaj jeszcze coś inne było do zbadania, a to tam położyliśmy, ok. Tu możemy chyba pitcher sack. Na pewno też możemy, dużo tego zebraliśmy na zewnątrz. A się okazuje, że te wszystkie rzeczy, które tam rozwalaliśmy, tutaj coś się porusza w środku. Średnio mi się to podoba. Tutaj nie ma energii generalnie w tej maszynie. Tutaj też coś się znajduje. Zbyt ciemno, żeby zobaczyć, co jest w środku. Okej. Czyli jakieś rzeczy powkładaliśmy. Tu pewnie możemy coś włączyć. Bo chodzi na to, że bo wygląda to na maszynę, która ze sobą łączy różnego rodzaju związki kwasowe. Kurczę, skąd taka wiedza u nas? Ja bym takiego zdania w życiu nie powiedział w normalnym świecie. W każdym razie moc nie działa, nie ma energii, więc nie możemy jej użyć w tym momencie. A szkoda, ale daliśmy przecież tutaj jedną roślinkę, drugą roślinkę. Nie możemy tego włączyć w żaden sposób. Może jakoś guzik mogę wcisnąć. No nie wychodzi na to. Być może z drugiej strony tej szklarni będzie miejsce, w którym będzie jakaś elektrownia, czy jakiś zasilacz, który pozwoli nam na to, żeby tutaj to wszystko poruszyć. Tak czy siak niedaleko mamy, żeby tam podskoczyć, więc sobie tam właśnie przejdziemy.
Niechciana roślinka dalej sobie grzecznie czeka. Może jest niechciana, ale jest kulturalna, co się bardzo ceni. Tutaj rozwalimy jeszcze te duże parówki. To totalnie wygląda jak parówki, nie? Tylko z rękoma. Oczywiście zwykłe parówki może rąk nie mają, ale te konkretne posiadają. Tu się coś dzieje ciekawego, bo między mgłą a ciemnością nie za bardzo widać właściwie, co tam jest. Mamy coś kolejnego do uruchomienia. Tu jest jakaś wajcha. O, proszę bardzo, przeciągniemy ją i coś czuję, że to nam może pomóc z tym prądem. Ta wajcha spuściła kolejną wajchę. To była wajcha, która działa na wajchę. W sensie, Jesus, to jest wajcha, która działa na wajchę. Jesus Christus. Okej, użyjemy tego. To są w ogóle bezpieczniki. To działało, włączyła się energia elektryczna. Teraz możemy wytworzyć bombę kwasową. Oj kolego, ja już wiem, co ciebie czeka. To nie będzie nic przyjemnego niestety dla ciebie. No ale cóż poradzić, takie życie, no nie? Trzeba się pogodzić z tym, że niektórzy są bohaterami w tym świecie, a niektórzy są tutaj tylko po to, żeby służyć jako cel dla naszej bomby kwasowej najwyraźniej. No ale tak to wygląda już. My ci tam siedzieć nie kazaliśmy, w związku z tym nie możesz mieć do nas pretensji, ale też w sumie nie porozmawialiśmy, żeby się przesunęła ta roślinka. Może się mogła przesunąć. Tak czy siak czas na skorzystanie z małego zestawu chemika, a właściwie zestawu małego chemika, ale może to jest mały zestaw małego chemika. Bomba kwasowa to jest eksplozywny koktajl różnych związków kwasowych, damage 500. Możemy stworzyć więcej? Interesujące. Ej, możemy stworzyć więcej. Proszę bardzo, zeskipujmy to. Nie, kurczę, nie musiałem tego skipować w ogóle. Mogę stworzyć kolejną? Proszę bardzo, mogę stworzyć kolejną bombę kwasową. Czy ja nie mogę faktycznie potem używać w walce? To jest dla mnie mega ważne pytanie. No tak, mamy dwie bomby kwasowe, hej. Ja mam dużo tych elementów, to ja tutaj mogę po prostu... Rzucam do cholery quest ratowania tego całego królestwa, idę zajmować się produkcją bomb kwasowych, a potem wszczynaniem wojen na jednym i drugim, że tak powiem, krańcu tego świata. To jest moje przeznaczenie. Batora się po prostu w tym momencie odzywa we mnie wewnętrzna. I coś czuję, że <laughs> tutaj miałoby to więcej sensu niż w Batorze jakiekolwiek konflikty miały. Ale cóż, no stwórzmy jeszcze sobie co? Stworzymy sobie jeszcze jedną bombkę i dajemy temu spokój. Ja po prostu tak dla wiecie, skorzystania z okazji. A ja już nie mam nawet bombek. No zobacz, nie mam już materiałów, więc wszystko już zostało wykonane. A zastanawiam się, po co w ogóle te eksperymenty były prowadzone? Co miały na celu? Nasza postać się zastanawia. Czy możemy tu po prostu kliknąć? Może po prostu muszę bombą w to rzucić tak naprawdę. Chyba na to wychodzi, proszę bardzo. To jest bardzo nieprzyjemne z naszej strony, ale ta bomba kwasowa wydaje się, że wystarczy. Oj tak, zdecydowanie wystarczy. Droga wolna do Ernsta, botanisty. Botanika właściwie. Trochę kiepsko się czujemy też w tym miejscu.
Będzie ciężko się przebić. Ja myślę, że powinniśmy nie tańczyć, to jest <laughs> zły pomysł. Myślę, że powinniśmy akurat się troszeczkę posiłkować jakimś potionem. Boję się, że będziemy tutaj może pasywnie tracić hapeki. No to jakaś modliszka sobie badanka robi. Halo, halo. Chciałem porozmawiać. A właśnie, to jest Ernst zresztą. Proszę bardzo, nasz drogi Ernst tutaj jest. Moc z powrotem jest już na miejscu. Energia troszkę tutaj się wydaje fluktuować. No ale w końcu będę w stanie połączyć się z moją żoną. I to lada chwila. Dzień dobry, czy ty jesteś może Ernstem, botanikiem? I właściwie gdzie jest twoja żona? Czy nie widzisz, że właśnie jestem w ostatniej fazie odnawiania jej, przywracania jej do żywotności? O moja miłości, to już nie będzie długo. Ej, jeśli byś mi pomógł, to ten proces byłby dużo szybszy. A właściwie co mam zrobić? Idź proszę do tej oddzielnej konsoli tam na boku i do tych różnych tam wskaźników i musisz tam wklikać po prostu bardzo dokładną liczbę. A jaka to jest liczba? Znajdziesz ją w moich notatkach na balkonie. A nie możesz mi po prostu tej liczby, kolego, powiedzieć? Zakładam, że nie możesz mi powiedzieć. No trudno. Może po prostu też tak jak ja masz kiepską pamięć do liczb. Jestem w stanie to zrozumieć kompletnie. Ale my tutaj tymczasem sobie poskaczemy i pójdziemy... A co to jest? Maksymalny efekt odnowy następuje, kiedy zaaplikuje się tą rzecz przez 18 sekund. To jest jakaś bardzo... To jest wik! To jest totalnie wik. A w tym oto tutaj zbiorniku poziom dwutlenku węgla jest utrzymywany na 81% i to jest ideał. Okej. 81%. Czas exposure musi wynosić 108 minut. 81%, 108 minut. O, minus 18 stopni. Wszystko z 18. 180 voltów. O mój Boże, dużo cyfr. 180 voltów, tak? Co my tu możemy? Używamy konsoli. Zaraz, zaraz. 180 voltów. Nie pamiętam ile stopni. Nie, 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 nie. Cicho tam, nie ma co się na mnie denerwować, tak? Musimy 180 voltów i ile stopni, bo to jest ważne. 51%, 108 minut, 18 stopni. Minus 18 stopni. Okej. Może się uda tym razem. Zobaczmy. 180 minus 18 stopni. Najwyżej zabijemy mu żonę, nie? Że on powierzył nam to zadanie. Ja bym w życiu nie powierzył. O, wszystkie numery wklikane? Tak! No dobra, w takim wypadku aktywujemy za 3, 2, 1. Boże, mam nadzieję, że zrobiłem to dobrze. O, nie jestem pewien, czy tak reagują ludzie, którzy są szczęśliwi. Well, zacznijmy od tego, że ona nie jest człowiekiem jednak. Cholera jasna. Dobra, no skoro już tak się tam sprawa potoczyła, mamy te bombki. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to nią działa kompletnie w jakikolwiek sposób. Rzućmy magiczną. Te kwasowe chyba nie za bardzo działają. O, trzeba uniknąć ataku. Zróbmy sobie jedno zaklątko, drugo, tylko to trzeba uniknąć, a na szczęście byliśmy niewrażliwi na ten atak. Proszę bardzo. Tutaj kolejne ataki sobie wystosujemy. Jeszcze ten.
Może jak zapłonie, to będzie bolało i on w końcu jest jakąś roślinką przecież. Dobra, unik, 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 unik. Tutaj sobie jeszcze przeskoczymy, znaczy właściwie to nie był przeskok tak do końca. Skubana Esmeralda. Esmeralda potężna. Ale my też jesteśmy silni. Flora Esmeralda w ogóle. Ona ma kilka ataków pod rząd, kiedy jest taka czerwona. No ja mam mało życia w sumie. Znaczy mało, tak relatywnie mało życia. Mały pouszonek powinien nam wystarczyć. Proszę bardzo, tutaj jeszcze cała nasza plejada ataków, że tak powiem. Tutaj unik. Proszę bardzo, płoń z powrotem Esmeraldo. Taka jest przykra dola żony botanika, o ile to właściwie była jego żona. On tam coś jeszcze kliknął i spadła drabinka. Hej, ale drabinka po co nam spadła? Czy to on zamierza się przez nią wydostać? No chyba jednak on. Trochę poniszczone wydają się jego skrzydełka. Myślałem, że jakąś reakcję będzie miał na fakt tego, że pokonaliśmy jego żonę w tym momencie, ale on nie wydaje się być... Znaczy właściwie to nie wiem, jak rozpatrywać jego tutaj decyzję o odejściu przez tą drabinkę gdzieś tam w dal swojego laboratorium, ale może on po prostu w ten sposób poddaje się rozpaczy. Będzie mi trochę głupio, kiedy on faktycznie się okaże tutaj gdzieś rozpaczać z tyłu. Nie, on pracuje. Oczywiście, że on pracuje. Walony pracocholik, tak? O zaraz, to nie jest <laughs> figurka. Myślałem, że to była figurka. Ej, Ravenloku. Dobra robota z pokonaniem Esmeraldy. Powinieneś już teraz ogarniać, o co chodzi. Zabierz wszystko, czego potrzebujesz i wejdź do teleportera. Z osłabioną mocą królowej będziesz mógł w końcu zabrać ostatnią relikwię w Voidzie, czyli w pustce. Do zobaczenia po drugiej stronie. Dzięki, ale ja jeszcze chcę pogadać z alchemikiem, zanim gdziekolwiek pójdziemy. Tak jak było powiedziane, zabierz wszystko, co jest nam potrzebne. I to właśnie postaramy się zrobić. Tu jest jakaś piękna skrzynia, którą otworzymy sobie. Korona z kwiatów. No, bardzo pasujące do tego miejsca. Myślę, że sobie na właśnie taką koronkę z kwiatów sobie zamienimy naszą postać i jej nakrycie głowy właściwie. Czy tutaj coś ciekawego jeszcze jest? Wydaje mi się, że zgarnęliśmy chyba wszystko. Porozmawiamy jeszcze z naszym botanikiem. To jest takie wszystko niezrozumiałe. Jakże moje kalkulacje mogły być nieprawidłowe i moja żona. Ona musi być sprowadzona z powrotem. Ja tylko potrzebuję jeszcze jakiegoś jednego, jakiegoś takiego eksponatu, czy jakiegoś takiego okazu, żeby zacząć od nowa. Może to ty będziesz moim właśnie takim okazem. No nie, dziękuję. Ech, i tak nie wyglądasz jak ona. No, panie modliszko, mam taką złą wiadomość. Tamten kwiat chyba też nie wyglądał jak druga modliszka. To się może wszystko źle skończyć na wiele różnych sposobów. Dobra, wejdźmy sobie w ten teleporter. Zgarnijmy sobie ostatnią relikwię. Podbiegniemy sobie szybko do niej. Wiemy już, jak to działa, bo kilka razy mieliśmy z tym do czynienia już. Rozwalamy ją i ona do nas wpada. I teraz musimy zanieść do drzwi przed królestwem i będziemy mogli tam wkroczyć, jak mniemam.
Tak przynajmniej mi się wydaje. Serce Esmeraldy znaleźliśmy, proszę bardzo. Oczywiście wychodzimy z kwiata, jak zawsze, tym razem jest to nader, bym powiedział, pasujące do całej tej sytuacji. I ciśniemy w prawo, chyba to były drzwi, jeśli się nie mylę. Ja się trochę pozmieniało, tu był o nie, jest wcześniej, okej. Jakoś tak ciemniej, nie? Jakoś tak mroczniej się zrobiło, jak gdyby nam gra chciała podpowiedzieć, że coś się zaraz ważnego wydarzy. Ostateczne serce musi zostać położone w tym miejscu. Więc je kładziemy. Mamy trzy serduszka, które nam niwelują pieczęć w tym momencie i możemy wejść do środka. A tam czeka na nas kto lub co? Oto jest pytanie. Czeka na nas na pewno w tym momencie zamcza, tak bym to nazwał. Aj, tutaj. Finn, co ty robisz w tych krzakach? Cii, nie tak głośno, ja się chowam tutaj. I jeszcze dodatkowo byłem obserwowany. A właściwie to obserwowałem. Czy chcesz może małą wskazówkę? No pewnie. Wejściowe drzwi do zamku mogą być otwarte poprzez serię takich różnych przełączników. Zaktywuj 4 takie przełączniki i nie zostań złapana przez strażników. To jest dopiero dziwny system ochronny, ale dzięki za wskazówkę. Ale czy to znaczy, że my musimy się nie dać im pokazać? Możemy po prostu z nimi walczyć? Jak to wygląda? Jak sobie podejdę na przykład tutaj, to jest jakiś switch? Nie. Czy tu jest jakiś switch? Też nie. Czy tu jest jakiś switch? Też nie. Ej, wynoś się stąd. Okej, czyli nie możemy faktycznie być... Tam jest jeden switch. Okej, widzę tego switcha. Dobra. Doba ma 24 godziny, wiadomo. Tutaj switcha włączamy. Ciekawe, czy jak włączymy jednego switcha, to on już jest aktywowany na amen, czy musimy jakby... To jest kolejny switch, nie? Nie, to jest chyba tylko skrzyneczka. Jak my to mamy tutaj przejść? Gdzie jest kolej? Oj, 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 oj. Oj, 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 tędy? Hej, koleś, jakbyś tak mógł pójść jakoś, żebym ja wiedział, jaką masz ścieżkę. Bo tam jest kolejny switch, jest w bardzo, kurczę, kiepskim miejscu. Tutaj teraz zbiegną wszyscy, to mi się mało podoba. Hopsa, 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 szybko. Dobrze. Teraz czas jeszcze zrobić szybki wypad. Na ślepo, okej, ale mamy dwa aktywowane, nie? Tak, dobra, czyli to nie masz takiego problemu. Nie ma stresu. Okej, dobra, tutaj. O, za plecami mu staliśmy. Nie powinien się był skapnąć. Trochę teraz to było przegięte jednak. Ale dobra, tutaj możemy się dostać. Teraz pytanie, jak ten drugi idzie? Bo ja niestety go nie widzę tutaj. On tam powolutku zmierza. Okej, przytrzymujemy. Mamy kolejny switch aktywowany. Teraz tak, tamten się obrócił, ale tamten dalej idzie z kolei. Musimy jakoś tam wbiec, kiedy... Chyba że to trzeba by zrobić w ten sposób.
O, proszę bardzo, szybko. Zdążymy! Ha, ha, ha. Drzwi się otworzy. O, Jesus. Chyba nas tak łatwo nie chcą wpuścić jednak do środka. Ten system ochronny działa jednak trochę nie do końca sensownie, bo my te switche wcisnęliśmy w porządku, a ona i tak nam tutaj wygenerowało wielkiego kolesia z mieczem. Co mi się bardzo nie podoba, bo to jest bardzo nie fair. Dobra, on tam coś generuje. Widziałem jakieś takie dziwne... O, Jesus, ile pocisków. Wiecie co, ja tutaj wolałbym chyba bombkę użyć tak naprawdę. Rzucimy sobie tak, to zwalniemy kilku naraz. Dobra, wyskoczymy stąd teraz. Proszę bardzo, rzucimy jeszcze to. Przebijmy się tutaj na wylot przez nich wszystkich. Skok. Trochę nas to zabolało, więc się wyleczymy szybko. Mamy dużo potionów różnego rodzaju. Mamy też bombę acidową, więc rzucamy ją w nich. Niech to ich trochę boli. A to jeszcze pobiegnę sobie, proszę bardzo. Otoczę ich. Znaczy otoczę ich to jest złe słowo, okrążę ich tak naprawdę. Dobra, bombka jeszcze jedna, ale na tego no to daleko są. I tak zadziała to. Ważne, żeby byli mniej więcej w zasięgu. Dobra, trzeba uniknąć tego ataku. Oj, to nie był unik, mogę wam powiedzieć, niestety. Dobra, zróbmy wszystkie nasze specjalne ataki. Dobra. Uuu, jaka akcja z jego strony, proszę bardzo. On coś tu potrafi robić, ten karciany strażnik. Okej, tutaj wyrzucimy z niego znowu kompanię ataków. Proszę bardzo, to trzeba się wycofać szybko, szybko się wyleczyć. I tutaj znowu możemy zrobić nasze ataki. Proszę bardzo. Oj, troszkę to źle wyszło jednak. Dobra, unik, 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 unik. Świetnie. Teraz jeszcze te ataki. Tu jeszcze jeden z tych małych cały czas chodził. Proszę bardzo. Podpalimy go, powiedzmy. Teraz szybko znowu 15 tysięcy ataków. Dobra, unik, unik, unik. Nie chcę tutaj ucierpieć bez powodu. Jeszcze tylko troszeczkę. I jest pokonany, jest powalony tenże oto karciany strażnik. Fajną miał w sumie tą, nazwijmy to włócznię, tak jakby troszkę składała się z dwóch wachlarzy tak naprawdę. Było to nader ciekawe, muszę powiedzieć. No dobra, to co? To wchodzimy do środka w takim razie, do Zamku Królowej już bezpośrednio. Czy od razu nas powita, czy jeszcze będziemy musieli się przedostać przez jakąś serię? No mamy tutaj... Jest od razu sala tronowa, z tego co widzę. Teraz tak, musimy się dostać do jej komnaty. Okej, jest to chyba wykonalne. Tu są jakieś inne pokoje też jeszcze, żeby było śmieszniej. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. Tu są ludzie uwięzieni. O, jest tak mroczno tutaj. Nie podoba mi się. Wytrzymaj, niedługo was stąd wydostanę. Tutaj jest tak wielu z nas. Ale to na pewno nie jest żadna impreza. Ej, czy ty nie jesteś tym aktorem? Kiedy twój kolejny show? Ej, zaraz, czy tutaj wszyscy są nagle zamknięci?
Mip, mip. Nawet te króliczki zrobione z jakiegoś kurzu. Ej, nawet wiedźma. Żałuję, że zostałam uwięziona przez bardzo potężne zaklęcie. Gdybym tylko przez pokonanie królowej tak naprawdę zostaniemy uwolnieni. To jest nasza najgorsza godzina. Jesteś naszą jedyną nadzieją, dziecko. Nie zawiodę was. Pomóż nam, Ravenloku. No, po to tutaj mniej więcej jestem. Faktycznie cała ekipa tutaj jest. Ej, jest lusterko, to świetnie, bo chcę się na chwilę szybko wydostać. Przenieść się do wiedźmiego terytorium i może zdobyć level tak naprawdę, bo tego jak do jakiegoś czasu nie robiliśmy w gruncie rzeczy. Było tutaj. I ciekawe, czy na to i będzie. Czy gra ogarnęła to, żeby... A, proszę bardzo, nie ma jej. Jest uwięziona, tak jak miało wszystko być. My natomiast idziemy tutaj, chcemy więcej poziomów. Damy radę ile? Jeden? Damy radę dwa nawet poziomy wbić. Okej, to zawsze coś. Są te najdroższe poziomy, że tak powiem. Mamy kolejne figurinki. Nie mamy. 15, mamy 13. No kurczę, chyba nam się do 15 już dobić nie uda tak naprawdę. Podejdźmy jeszcze do kociołka szybko. Co możemy u niego? No oczywiście poruszone. Mamy bardzo dużo pieniążków, więc kupmy sobie kilka takich fajnych poruszeników. Tych taniuśkich też kupimy kilkanaście. Mamy tyle pieniędzy, że myślę, że dobijemy do 15. O, proszę bardzo. Jeszcze tutaj też 15, a co? Bądźmy przygotowani po prostu na starcie. Tutaj do 15 nie dobijemy, ale dziesiątka nam wystarczy też. Dobra, musimy dostać się do komnaty królowej. Oby nam się to udało. Szybko przez lustro i wracamy do naszego... To jest tak naprawdę królewskie więzienie, w którym byliśmy, zanim tutaj wróciliśmy do terenów wiedźmy, więc teraz z tego więzienia wracamy. Próbujemy zobaczyć, co jest po lewej z kolei stronie tego pałacu. O, tu też jest jakieś przejście. Tam w ogóle można było z kimś porozmawiać. Przynajmniej tak mi się wydawało przez chwilę, że pojawiła się jakaś linia. O! Proszę bardzo. Co za dziwne żłobienie. No to ono będzie potrzebne na pewno do jakiejś zagadki, to już wiemy. Tutaj też siedzą ludzie. Ojejku, ojejku. Mam nadzieję, że królowa będzie miała litość. Jest ich stosunkowo dużo, nawet nasz rogacz, Idris, potężny. To żaden komfort, że moi bracia i ja jesteśmy uwięzieni w tej samej celi. Pomożesz nam się wydostać? Żaden komfort? Kolesie, mogliście być uwięzieni w ogóle oddzielnie. To by dopiero był problem. Znaczy, są strażnicy, którzy randomowo nam pozwolili tutaj przejść. Muszę z nimi pogadać w takim razie. Jestem ciekawy, czy zaatakują wtedy. Halo, co wy odpierdzielacie, ziomki? Czy w ogóle... Czy z nami się w ogóle da porozmawiać? O, da się, tylko trzeba podejść z dobrej strony. Czy wiesz, kiedy czwórka strażników wraca? O, oni są tutaj tylko wtedy, kiedy jest jakiś wypadek potężny. Ach, typowe. Ale powiedz, gdyby był prawdziwy wypadek, to jak byśmy ich wezwali? Po prostu trzeba wcisnąć 4 przyciski, które są obok wejść więziennych. Nie czytałeś instrukcji dla strażników? O, trzeba wcisnąć 4 przyciski, tylko w jakiej kolejności?
Chyba to może nie mieć takiego w sumie znaczenia. Po prostu musimy je wcisnąć. I wtedy przyjdą czterej strażnicy, którzy mogą nam zrobić kuku. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu jest jeden. Klikam. Pewnie będzie drugi. Klikam. Tutaj będzie jeszcze jeden. Może w kolejności powinienem je klikać, kurczę. Może to może być problem. Ta, one nie zadziałały. O zaraz, tamte się wyłączyły. Proszę bardzo, te się wyłączyły. Kurde, ale to serce cały czas tkwi. Tak jakby, a teraz się serce wyłączyło, proszę bardzo. Interesujące, interesujące. Może powinniśmy tylko same serca włączyć, co? Może o to chodzi. Więc włączę sobie to serduszko tutaj. I włączę sobie to serduszko tutaj. I co teraz się dzieje? Czy teraz coś się właściwie dzieje? W ogóle to przebiegnijmy. Tutaj przez tych przeciwników przejdziemy dosyć łatwo, myślę. Proszę bardzo. O, ta świetna kamera w tym momencie nam nie pomaga. Nie żeby to miało jakieś wielkie znaczenie. Tutaj szybko sobie rozwalamy ekipę. Nie ma problemu. Pyk, pyk. I musimy się doszukać... A, ten jest kurczę wytrzymały koleżka, naprawdę. Musimy się doszukać jakiegoś sposobu, jakiejś instrukcji dotyczącej tego, w jakiej kolejności rzeczy wykonywać. To jest niezmiernie ważne w tym momencie. Jeszcze go tutaj ognistym atakiem walnijmy. Proszę bardzo. Pokonaliśmy wszystkich z nich. Teraz pytanie, skąd mamy wziąć informację o tym, w jakiej kolejności rzeczy trzeba poklikać? Jest zamknięte, oczywiście, że jest zamknięte. Oczywiście, że jest zamknięte. Czy mamy coś w przedmiotach takiego, co mogłoby być użyteczne? Nie za bardzo. Tutaj też nic nie mówi mi tego, co mamy zrobić. A może po prostu musimy kliknąć te same rzeczy z jednej strony i to coś odblokuje. Nie, one nie chcą być z tej samej rzeczy odblokowane. Z tego, co widzę przynajmniej. Bo jeżeli tutaj klikam, to to się zmienia. Ale zobaczmy, właśnie kliknąłem. Nie widzę za bardzo tutaj żadnej takiej sytuacji. Okej, strażnicy to wiadomo. Oni zawsze czuwają na to, żeby nas zaskoczyć w najmniej spodziewanej sytuacji. No ale na ten moment to jeszcze nie wygląda, jakby byli w stanie nam w jakikolwiek sposób zagrozić. Ani zagrozić, ani zagrodzić nam drogę, tak powinienem powiedzieć. No dobra, ten tutaj jeszcze zaraz polegnie. Ten tutaj też polegnie, świetnie. Weźmy sobie jeszcze te skrzynki. O, udało nam się zdobyć właśnie kartę. Proszę bardzo.
Czyli jednak to ma w ten sposób pełną funkcjonalność, jakby nie patrzeć. Dobrze. Jedna karta już jest zrobiona, więc teraz tylko jeszcze trzy musimy znaleźć. Okej. I prawdopodobnie jak przerobimy teraz tutaj ten znaczek na inną, to będziemy mogli z kolejnymi ludźmi się zmierzyć. I moi drodzy, dokładnie to sobie zrobimy w kolejnym odcinku naszej przygody z Ravenlok. Za dzisiejszy odcinek i za oglądanie go wam bardzo ślicznie dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was już niedługo na odcinek kolejny. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!